Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zbliżające się święta Bożego Narodzenia to czas, w którym usłyszymy bardzo wiele życzeń. Wiele z nich się powtarza: zdrowia, szczęścia, pomyślności. Ale są takie, które nas zaskoczą, bo są takimi, których się nie spodziewaliśmy. Druga osoba, która nas bardzo dobrze zna, potrafi powiedzieć nam jakieś życzenie bardzo takie głębokie, którego się nie spodziewamy. Ciekawe, gdyby do tych życzeń wrócić za rok, spisać je najpierw na kartce i za rok do nich wrócić, ile z nich udałoby się zrealizować, ile z nich by się spełniło. W Ewangelii poznajemy postać Zachariasza, człowieka bardzo pobożnego, który został kapłanem, który zachowywał wszystkie przykazania prawa i dlatego można go nazwać człowiekiem sprawiedliwym. I ten kapłan przez wiele lat wytrwale modlił się o jedną rzecz, o to, czego mu brakowało do szczęścia, upragnionego potomstwa. Tak się stało, że Zachariasz posunął się w latach. Był już na tyle stary, że zwątpił, że w ogóle to może się spełnić. Może nawet przestał się już o to modlić. Ale właśnie wtedy Pan Bóg, można powiedzieć, zrobił mu niespodziankę. Przysyłając do niego anioła, zapowiada, że naprawdę będzie miał upragnionego syna. Czyli wtedy, kiedy Zachariasz już się nie spodziewał, Pan Bóg wysłuchał jego modlitwy, którą zanosił dużo wcześniej. Ten fragment pokazuje prawdę o naszej modlitwie. Pewnie sami też wiele razy modliliśmy się o różne rzeczy, ale kiedy to nie przychodziło, kiedy to się nam nie spełniało, przestawaliśmy się modlić. Stwierdzaliśmy, że to bez sensu, że nie ma potrzeby. Tymczasem osoby, które modliły się nowenną pompejańską, wiedzą, że pierwszą część tej modlitwy to jest modlitwa błagalna. Natomiast druga część to już jest modlitwa dziękczynna. Dziękczynienie Panu Bogu za wysłuchanie prośby, choć jeszcze nie została wysłuchana. Modlimy się, dziękując za to, że Pan Bóg przyjął naszą modlitwę. Taka modlitwa dziękczynna może być trudna, bo nie widzę owoców, a już mam dziękować. Ale spójrzmy na to od innej strony. Jeśli mam jakiś problem i zawierzę go osobie bliskiej, przyjacielowi, przyjaciółce, Jakby zrzucę ten ciężar na drugą osobę, podzielę się tym, co dla mnie takie trudne, to po zakończonej rozmowie zwykle mówimy tej osobie dziękuję, dziękuję za wysłuchanie, bo jest nam lżej. Choć jeszcze to nie rozwiązało naszej sytuacji, ale samo podzielenie się już dla nas jest radością. Już czujemy, że jest nam lżej i wtedy dziękujemy drugiej osobie za samo wysłuchanie. I podobnie może być w sytuacji naszej modlitwy do Pana Boga. Modlić się możemy w każdym czasie, odezwać się możemy niezależnie, czy mieliśmy dobry dzień, czy słaby, czy od ostatniej modlitwy, takiej szczerej do Pana Boga, minął jeden dzień, czy może rok. Możemy zwrócić się do Pana Boga. I wtedy, jeśli powierzymy Mu swoje sprawy, choć jeszcze problem nie jest rozwiązany, ale już mogę podziękować Panu Bogu za to, że po prostu mnie wysłuchał, że mogłem wyrzucić z siebie te wszystkie rzeczy, które były tak dla mnie ważne, ale tak ciężkie i trudne. W ten sposób jakby trwamy w takiej modlitwie dziękczynnej. Jesteśmy cały czas gotowi na Bożą niespodziankę. I kiedy ona przyjdzie, czyli Pan Bóg wysłucha, sprawi, że ta prośba, którą Jemu przedstawialiśmy, się spełni, wtedy będziemy mieli jeszcze większą radość, bo nie tylko zostaliśmy przyjęci przez Pana Boga, ale jeszcze wysłuchani. A w formie zadania świątecznego zastanówmy się, czego życzylibyśmy sobie sami. Gdybyśmy mogli sobie złożyć życzenia, czego byśmy życzyli? Można nawet zapisać to na kartce i za rok wrócić do tego i zobaczyć, czy to się spełniło, czy było nam to potrzebne, a może szczęście znaleźliśmy zupełnie w inny sposób. Życzę zatem otwartości w spotkaniu z Bogiem, dziękowania Mu za samo wysłuchanie, bo wymaga ono z jednej strony naszej odwagi w wypowiedzeniu konkretnych próśb, a z drugiej otwarcia się na dziękczynienie, wdzięczność za to, że Bóg jest z nami i nas nigdy nie zostawił. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.